Cześć, tutaj Kuba, to jest W W E Backstage, odcinek już osiemdziesiąty dziewiąty. No i dzisiaj będzie bardzo szybko, mówię sobie Raw oraz Battleground, y, czyli ostatnie pay-per-view, które odbyło się przed Raw. Jednak no dobrze, miałem małe problemy z komputerem, dlatego te trzy cztery dni no filmów na kanale nie było. Jednak dobrze, mm, omówmy sobie Battleground, bardziej to będą wyniki niż omawianie całego pay-per-view. Najlepsza walka jak dla mnie na tej gali, czyli walka o pasy tag team The Wyatt Family kontra The Usos. Po podwójnym splashu The Usos wygrali ten niesamowity, zacięty pojedynek. No i cóż, była to walka dwa na trzy przypięcia. Pierwszy pin zdobyli właśnie Wyatci i dwa następne Usosi. No i po prostu to się fanom podobało. Jednak no ciekaw jestem, co wydarzy się właśnie z Usosami na SummerSlam, czy dostaną w ogóle jakąś walkę. Rok temu na SummerSlam te pasy bronione nie były. Jednak no dobrze, co dalej? The Usos wygrywają, później doszło do bójki na zapleczu pomiędzy Ambrose'em i Rollinsem. Ambrose został przez Huntera, jak i ochronę wrzucony z zaplecza. A J Lee obroniła tytuł mistrzowski Div poprzez Shining Wizard. Rusev pokonał prze-, poprzez Count właśnie, mm, Jacka Swaggera. Swagger omal co nie doznał kontuzji, choć to naprawdę niebezpiecznie wyglądało. Jednak dobrze, po walce zapiął mu Hammerlock, co dziwnym zakończeniem nie było. To jest właśnie Rusev i jego dominacja. Rollins y, wygrał walkowerem z Ambrose'em, ponieważ Ambrose nie mógł pojawić się na gali. Tym samym mister Money in the Bank zrobił to, co do niego należy. Jednak to tylko bardziej utwardza ich walkę na SummerSlam. Niech to będzie T L C jeden, niesamowity, niepowtarzalny Tables, Ladders and Chairs match. Kurde, na największym wydarzeniu tego lata, na dwudziestej siódmej edycji, kurde, Summer Slam. Summerfest, what? Nie, no nieważne. Jednak, no dobra, niech to będzie T L C mecz o walizkę. To będzie coś niesamowitego. Jednak po chwili doszło do bójki z, z ich udziałem. No i tak się to właśnie zakończyło, coś niesamowitego. Jednak dobrze, Chris Jericho poprzez Codebreaker pokonał nikogo innego jak właśnie Braya Wyatta, co również według mnie było wielkim zaskoczeniem. Jednak pewnie Wyatt wygra na SummerSlam po hub segmencie Highlight Reel. Na Raw możemy się domyślać właśnie, yy, no, co z tego wyjdzie. Jednak dobrze, oprócz tego, no to kurde, Seth Rollins szedł na zaplecze, po chwili tam Dean Ambrose, on wyczuł Ambrose'a, który był w bagażniku jego auta, no i doszło do za-, mm, zaciętej, zabójczej wa-, walki pomiędzy nimi. No i co się wydarzy? Co się kurde wydarzy dalej? Nie wiem, SummerSlam czeka. Jednak tam Ambrose uciekł kurde swoim samochodem. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak w stroju wrestlingowym udał się do domu. Niesamowite, co nie? No więc dobrze, Saturday Night Main Event na W W E Network będzie transmitowany. Czas na Battle Royale. Wygrał go The Miz. Powiedzcie mi, jaki sens jest dawanie w ciągu dwóch lat e, trzy razy The Mizowi tego tytułu. No moim ulubionym wrestlerem obecnie jest Y dwa J Chris Jericho, jakby on też jeden pas w kółko zdobywał, no to też nie chciałbym, żeby tak to wyglądało, choć no, ten Hollywood The Miz, no to może być ciekawe, ale końcówka była do przewidzenia, jak tylko The Miz wypadł poprzez dolną naprawdę linę. To było takie oczywiste, że ostatnia osoba, która wyeliminuje wszystkich, stanie koło lin i BOOM! No i tyle po prostu. Niczym jak Santino Marella z Del Rio na Royal Rumble w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy to Albercik wygrał. Jednak było tyle nazwisk, które mogły ten pas trzymać po raz pierwszy. Było tyle kurde nazwisk nowych, które ten pas mogłyby wygrać. Nie! Oczywiste to jest, że osoba, która powróci, musi wygrać. To jest McMahon. Powrócił Batista? Wygrał. Co dalej się stało? Wiemy. Powrócił The Miz? Również wygrał. Wszyscy, co powracają, muszą wygrywać. No i taka jest prawda. Cena powrócił po kontuzji, wygrał pas mistrzowski wagi ciężkiej na kurde Hell in a Cell. Ale to jest W W E, tego po prostu nie zrozumiesz. No więc dobrze, mm, co dalej będzie z tym pasem, zobaczymy. Ogólnie na Raw tam doszło do niesamowitej walki, o czym zaraz powiem. Jednak dobra, Fatal four Way o pas mistrzowski W W E Świata wagi ciężkiej. Orton, Kane, Ambrose, what? Orton, Kane, Cena i Reigns. Fatal four Way niesamowite. Ogólnie ta gala była na Tampie, na Florydzie, Raw było na Miami i tam Florida się pojawił. Dobrze, jednak Cena obronił pas, końcówka. Powiedzcie mi, jaki również jest sens dawania końcówki takiej samej niczym jak na Money in the Bank. Orton, ogólnie Spear dla Kane'a, nic z tego nie wyszło. R K O dla Reignsa, później mamy A A od, od Ceny na Ortonie, mm, który leci prosto na Kane'a plecami, prosto w jego brzuch. No i Cena pinuje Kane'a, Cena obrania pas. Yy, pięć i pół, to jest mm, pięć przecinek pięć, moja ocena po prostu Battleground. Walka, main event nie zachwycał, w ogóle schodki tylko zostały użyte. Nic innego się kompletnie nie wydarzyło. Przeskakujemy na Raw. Yy, Triple H wypowiedział się na samym początku. Raw było w Miami, C S I Miami interweniowali, jednak o tym zaraz. Dobra, tutaj o Raw wypowiem się naprawdę bardzo szybko, bo nie mam zamiaru, no, że tak powiem, przeciągać tego odcinka, bo według mnie Raw, tak samo jak Battleground, do najlepszych gal po prostu nie należało. Dobra, Triple H wypowiedział się o, o zaistniałej sytuacji, no i zostało również oficjalnie ogłoszone, że on wybierze na końcu gali przeciwnika jeszcze w pre-show Raw.
dla Johna Ceny na SummerSlam. No i okej. Triple H powiedział to, co miał powiedzieć. Po chwili, po słowach Ortona i Kane'a zobaczyliśmy oraz Ro Reignsa. Kurde, mylę nazwisko Reignsa z Rollinsem. Nie wiem czemu, ale no przecież ich nie mylę. Dobra, w każdym bądź razie wyglądało to w ten sposób, że po prostu, no wiecie, o co mi chodzi. Doszło do handicap meczu. Orton i Kane kontra właśnie, no, Roman Reigns. Spear dla Kane'a, Orton uciekł z ringu. No i właśnie tak to wyglądało. Reigns wygrywa. Po raz kolejny. Zaskoczenie? Żadne. Przecież to było oczywiste, że Reigns musi wygrać. W końcu kreują z niego nowego Johna Cena. Choć nie wiem, ale Reigns jak też wygrywa każdą walkę w tej nowej kamizelce jest teraz, to również to jest nudne. Walka Div, y, Total Divas pokonały ogólnie ten team, y, pokonały Nikki Belle. Jezu, jak mnie to niekiedy denerwuje, jak cały czas y, Nikki Bella przegrywa z tymi divami. Scissors Kick, no i tak się to zakończyło. W publice była siostra Nikki, czyli Brie. Uściskały się tam po chwili Stephanie McMahon powiedziała patrz na klęskę, czy coś w tym stylu. Nieważne, no ale po raz kolejny poszło słowo dla właśnie, no, nikogo innego jak dla Stephanie, czyli bitch, niczym jak na Raw, niczym jak na Payback, niczym jak na ostatnim również Raw. Jednak to zostało zacenzurowane po chwili. Nie było to planowane, czy było, nie wiem. Po chwili Stephanie McMahon uderzyła w twarz właśnie Brie Belle. Była ochrona, więc mogliśmy spodziewać się, że może dojść do bójki pomiędzy nimi. Jednak dobrze. No i... ale to było nieważne. Ważniejsze było to, co się później wydarzyło. Flo Rida był specjalnym gościem na Raw. LeBron James w stylu, właściwie to Damien Sandow w stylu jednego z najlepszych koszykarzy raczej na świecie, czyli Reblo... Kurde, LeBron Jamesa. Pojawił się i jobnął właśnie Bo Dallasowi, Bo Dallas wygrywa, ciekawe, kiedy Lesnar jego streak zakończy. Segment Highlight Reel z Wyattami. Wcześniej Wyatt wykonał Sister Abigail na właśnie mm, Chrisie prosto w szafkę. No i tak to wyglądało, słowa świetne były, walka na śmierć i życie, zawsze nie wiadomo, kto wygra, dwa nagrobki muszą być, bo i tak na najgorsze każdy przygotować się musi. Słowa Wyatta skradły show? Nie, pewnie, że nie. Dobra, yy, walka kolejna, no ale ten segment to był po prostu segment. Czyli tak, Ziggler kontra The Miz, wygrał Ziggler, wszystko wskazuje na to, że ta dwójka zmierzy się ze sobą na SummerSlam. Tag Team Playa, czy na zapleczu był Teddy Long? No nie wiem, nie wiem. Emma oraz Natalia, kanadyjska moc kontra A J Lee, mistrzyni Div oraz Paige.
Paige nie radziła sobie w tej walce, wyszła A J, wymuszona zmiana, to była tak jakby po chwili Black Widow, Natalia klepie, co oni kreują z tej Natalii, Jezu. Kiedyś to był Terminator, jeżeli chodzi o, znaczy Terminatorka, że jak ten pas Div jeszcze posiadała. Yy, dobra, no ale nie w stylu karmy, to co jest logiczne. Yy, po chwili tam yy, Paige przeszła heel turn, atakując A J. No i cóż, walka Brie Bella kontra Stephanie na SummerSlam. Jestem za. Mój głos też leci na rewanż Paige z A J? Nie. No okej, co się dalej wydarzyło? Zack Ryder oraz właśnie jego tancerki, czyli Layla oraz Summer Rae. Yy, no, można by powiedzieć, że były obecne przy ringu. Ryder pokonał yy, chyba pierwszą walkę od dwóch lat wygrał. Nie no, ale w tym roku ra-, raczej wygrał po raz pierwszy, nie licząc live eventów oraz house showów. Pokonał Fandango, osobę, która kurde pokonała Y dwa J-a, a Y dwa J pokonał yy, tego, yy, no, Austina i kurde The Rocka, nieważne, ale roll-up to możemy wybaczyć. Po chwili Flo Rida odwiedził nas. Wcześniej to tam Renee Young przeprowadziła na zapleczu z nim wywiad. No a oprócz tego wyglądało to właśnie w ten taki fajny ogólnie sposób, że yy, no powrót do przyszłości, nie do przeszłości. Heath Slater niczym jak na WrestleMania został pchnięty przez yy, właśnie Flo Ridę, tak samo teraz Flo Rida pchnął yy, właśnie nikogo innego jak yy, kurde yy, tego całego Heatha Slatera. No i się to fajnie zakończyło. No a później ten występ niczym jak na WrestleMania, Stephanie zapowiedziała to wszystko. Jednak została aresztowana poprzez C S I Miami, gdyż to co, nie można bić fana, fankę, osobę w publiczności, o, kurde, która nie jest do tego upoważniona. No i no Stephanie poszła do więzienia, do aresztu, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, tam Hunter chciał jej pomóc, nie udało mu się. Ryback pokonują y, Langstona oraz y, Kingstona, stajnia nowa złożona z Kingstona, Langstona oraz y, Xaviera Woodsa. Fajnie to ogólnie wygląda. Dobra, co było dalej? Dalej dostaliśmy main event. Oprócz tego Rusev jeszcze tam zmierzył się z Greatem Kalim, co z nim robią, oraz segment na zapleczu, kurde. No i oczywiście przegrał Khali. Terminator, który pokonywał Cenę, H B K'a, znaczy Batistę, Undertakera, których niszczył po prostu wszystko, co stanęło mu, krótko mówiąc, na drodze. Jednak dobrze. Co było dalej? No to tam segment z tym Stardustem oraz świetnym y, Goldustem, ale Cody w tego Stardusta wczuwa się świetnie. Dobra, main event Cesaro kontra Ambrose. Cesaro wygrywa poprzez dyskwalifikację, Ambrose wziął tam dwa krzesła, no i tym krzesłem zaatakował Cesaro. No i tak to wygląda, Cesaro już nie jest Paul Heyman guyem, on chce być Triple H-em. Znaczy, On chce po prostu nie tyle naślad- naśladować Triple H'a, co po prostu chce, no, jakby to tak powiedzieć, by, być nowym chłopcem Triple H'a. Chce po prostu być, być klientem Huntera. Czas na końcowy segment. Kto okaże się być przeciwnikiem Ceny na tym SummerSlam? Słyszymy muzykę Randy'ego Ortona. Raczej nikt już nie chce widzieć walki Orton kontra Cena po raz kolejny. Jednak po chwili czas na plan C. Brock Lesnar, to on jednak podał sobie rękę z Triple H'em. Nieważne, że rok temu walczyli, nieważne, że ich rywalizacja nabierała tempa. I tak zapominamy o tym. Lesnar kontra Cena, Eat, Sleep, Conquer the Streak. No i Lesnar kontra Cena na po prostu, kurde, no, SummerSlam. No wcześniej jeszcze tam oczywiście, że no musiało dojść do walki, do brawlu pomiędzy Ortonem a właśnie Reignsem, co znaczy, że pewnie ta dwójka zmierzy się ze sobą na SummerSlam. Nie ukrywam, wolałbym zobaczyć walkę jakiś no holds barred match, Orton kontra Reigns, no może też, ale Orton kontra właśnie Kane, a Triple H kontra Reigns. W każdym bądź razie, no cóż, mm, Reigns mu przeszkodził, Paul Heyman wyszedł i ten, no musi po prostu zadziałać ta opcja, Lesnar kontra Cena na SummerSlam. No i tak też się stało. Walka ta nosi miano The Biggest Fight of the Summer. Czy to będzie największa walka tego roku? Na, w tego lata w zasadzie, no cóż, zobaczymy. W każdym bądź razie Lesnar kontra Undertaker, ta walka była większa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Obecnie, no to chciałbym zobaczyć, kurde, na SummerSlam T L C match. Walkę Ambrose kontra Rollins. Jednak, no nie wiem, nie wiem, jakie walki zobaczymy. Miejmy nadzieję, że te walki będą dobre. Dobra, dziś jeszcze słyszymy się w świeżym newspacku z gry W W E dwa K piętnaście. No to byłoby na tyle. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Swoje opinie na temat Raw piszcie na dole w komentarzach. Ja Raw nie oceniam, bo, ponieważ nie wiem, jak je ocenić. Wy sami ocencie. No i to tyle. Do usłyszenia. Cześć.